Jest końcówka roku dwa tysiące dwudziestego. Ta piątka jeszcze tego nie wie, ale tworzą właśnie inicjatywę, która tysiącom ludzi da inspirację, motywację i nowe znajomości, niektórym nawet zupełnie odmieni życie.
Nie, tak serio.
Słuchajcie, co z tą nazwą?
A przypomnisz, co mamy?
Filmowy masterclass, piękne filmy kropka wideo masterclass kropka p l albo filmowy projekt kropka p l.
No tylko to za długie.
Jak filmować?
A może projekt... Projekt film?
Ja słyszałaś o projekcie
Projekt Film.
Najlepszy kurs w internecie.
Pierwsze kilka dni dołącza prawie tysiąc osób.
Jedni średnio zaawansowani, inni kompletnie zieloni.
Wszyscy natomiast zaczynają chłonąć wiedzę jak gąbki.
A to dopiero początek.
A bo właśnie wtedy powstaje pierwszy konkurs.
Następnie można rzec, że konkurs za konkursem.
Kursanci zdobywają sprzęty i vouchery za dziesiątki tysięcy złotych.
A ich filmy mają pokazy w kinach.
Do tego dwie kursantki.
Spełniają wielkie marzenie i lecą z nami na w pełni opłacony,
absolutnie inspirujący wyjazd na Sri Lankę.
Druga i trzecia edycja. Jesteśmy zapraszani na festiwale, by opowiadać o tworzeniu filmów. Społeczność się rozrasta.
Czwarta, piąta edycja. Dołączają nowi partnerzy.
Dodajemy nowiutki, obszerny moduł o storytellingu.
Szósta, siódma edycja. Prawie trzy tysiące osób na pokładzie. Ósma i dziewiąta edycja.
Powstają
coroczne
summity.
Czyli wypchane po brzegi praktycznymi zajęciami kilkudniowe warsztaty na żywo dla chętnych kursantów.
Partnerzy dają sprzęt.
My dzielimy się wszystkim, co dla nas najistotniejsze.
A kursanci tworzą prace, które nas samych niesamowicie inspirują i motywują do dalszego działania. Coś, co z początku miało być tylko platformą z lekcjami wideo,
przerodziło się w niesamowity ruch i społeczność pełną pasji do tworzenia filmów.
Nie ma dymku.
Do wszystkich, którzy nam zaufali i tworzą tę piękną społeczność.
Dziękujemy.
I pamiętajcie, najlepsza inwestycja to inwestycja w siebie.
Dołącz do tego wszystkiego, dołącz do Projekt Film już dziś.
Uwaga, a teraz bardzo ważny news podaję, bo proszę Państwa, dostałem właśnie powiadomienie z naszego systemu zamówień. Ktoś zamówił i opłacił pierwszy kurs za tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych.
Bez zniżki! Nice! To się nagrywa! Woohoo! Pierwsza sprzedaż.
Właśnie, bez zniżki.
Może ja zadzwonię do tego pana, że mu stówkę oddamy. Spieszył trochę.